Są umiejętności, które warto posiadać, ale nie są konieczne do tego, aby egzystować. To na przykład pieczenie ciast, naprawianie wału napędowego albo silikonowanie kabiny prysznicowej. Ale są też takie umiejętności, które każdy z nas powinien posiadać. I taką umiejętnością jest udzielanie pierwszej pomocy. Spacerujesz ulicą, jesteś na rodzinnym obiedzie albo na domówce z przyjaciółmi. Nagle ktoś z Twojego otoczenia traci przytomność i przestaje oddychać. Co wtedy robisz? Możesz zachować się na kilka sposobów. Pierwsze to pójść dalej, bo to właściwie nie jest Twoja sprawa. Tak absolutnie nie robimy. Drugie to zacząć panikować. Absolutnie nie polecam. Trzecie to wezwać pogotowie i czekać na przyjazd ratowników. Dobre, ale lepiej zacząć działać. I to jest właśnie czwarta opcja. Możesz wezwać pogotowie albo poprosić kogoś z otoczenia, by to pogotowie wezwał i samemu przystąpić do udzielania pierwszej pomocy osobie potrzebującej. Czwarta opcja zdecydowanie najlepsza. Skoro mamy już ustalone, która z opcji jest najwłaściwsza, przejdźmy do tego, jak tej pierwszej pomocy udzielać. Ale spokojnie, ja nie będę o tym opowiadał, bo są od tego specjaliści. Ucząc się w PRO Civitas, właśnie takich specjalistów spotkasz. Nasi słuchacze na wybranych kierunkach uczą się, jak udzielać pierwszej pomocy osobom poszkodowanym. A jakie to są kierunki? W szkole medycznej w zasadzie każdy kierunek, od technika masażysty aż po podologa. Dodatkowo na kierunku opiekunka dziecięca szczególną uwagę przykładamy do tego, aby nasi słuchacze potrafili udzielać pierwszej pomocy dzieciom. Ale to nie wszystko.
Emotional damage.
Na kierunkach asystent osoby niepełnosprawnej, opiekun osoby starszej i technik BHP, które to kierunki są w ofercie szkoły policealnej, również przekazujemy wiedzę z zakresu udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. Podsumowując, ucząc się w PRO Civitas, zdobywasz swój wymarzony zawód, który potwierdzamy dokumentem państwowym, ale także nabywasz kluczową umiejętność udzielania pierwszej pomocy osobie potrzebującej. I to całkowicie za darmo. To co? Do zobaczenia w PRO Civitas!